Cześć!
Cześć! W dzisiejszym filmie powiem Wam o tym, co warto kupić w tym roku, jeżeli chodzi o wideodomofony. Na pierwszy rzut poleci five tech.
Przedstawię Wam tutaj pokrótce nowości w dwa tysiące dwudziestym piątym roku od five techa, co wyszło w końcówce zeszłego roku, co warto kupić, jak to działa i co my polecamy z własnego doświadczenia.
Pokażemy five techa w wersji dwużyłowej cyfrowej oraz wersji czterożyłowej analogowej.
Zaczynajmy. Zaczniemy tutaj teraz od głównego mózgu tego całego systemu, czyli od monitorów. Tak jak wcześniej mieliśmy, mieliśmy tutaj monitory czarne oraz białe, osiem lub dziesięć cali. Mamy jednak tutaj powiedzmy nowość. Jest o wiele mniejsza ramka tutaj przy tych monitorkach, jest ona mniej zauważalna, o wiele lepiej to wygląda wizualnie. Jeśli chodzi o samą nowość, doszły monitory lustrzane, które działają po prostu jak lusterko, można bez problemu się w tym przejrzeć. Fajnie to wygląda, fajnie to działa. Występują one tak jak tutaj widać w ośmiu calach monitorach oraz dziesięciocalowym monitorze.
Jeżeli chodzi o różnicę między tymi monitorami, to jest to tylko wielkość oraz kolor. Natomiast jeżeli chodzi o specyfikację typu, e, funkcje, jakie mamy, to w każdym monitorze są takie same.
Tak jak tutaj kolega wspominał, rozdzielczość jest ogólnie taka sama, lecz tak jak widać obraz tutaj w tych monitorach mimo, będzie mimo wszystko będzie rozciągnięty, więc na tych monitorach dziesięciocalowych będzie lepiej widać więcej szczegółów. Jest to bardzo przydatne w przypadku starszych osób lub takich osób, które mają jakieś problemy z wzrokiem.
Plusem tej nowej serii monitorów z wąskimi ramkami jest to, że mamy tam ekran I P S. Jest to ekran, który pozwala nam na uzyskanie lepszych kątów widzenia, czyli nawet jak patrzymy troszkę z boku czy troszkę z góry, jesteśmy w stanie zobaczyć naprawdę bardzo ładny i wyraźny obraz.
Sam monitor. Sam monitor montujemy tutaj na takiej blaszce, która jest w zestawie. Zwykła blaszkę, którą montujemy sobie na ścianę, wpinamy sobie ten monitor w tą blaszkę. Prosty montaż, dwa, trzy, dwie, trzy śrubki i mamy uchwyt zamontowany, nie ma z tym żadnego problemu.
Jeżeli chodzi o dodatkowe bajery, które jeszcze możemy mieć w tej nowej serii, jest to też pogoda, czyli jeżeli sparujemy sobie nasz tutaj telefon z monitorem, ustawimy lokalizację, możemy otrzymywać na ekranie aktualną pogodę, temperaturę, czy, czy na przykład czy też pada deszcz. Oprócz tego oczywiście możemy sobie wczytać jakieś zdjęcie jako taki ekran wygaszający. Możemy też sobie różne dzwonki poustawić, więc tutaj funkcji jest naprawdę sporo.
Jeśli chodzi o samo zasilanie tych urządzeń, to w przypadku systemów Virgo zasilamy tutaj tylko i wyłącznie monitor. On w przypadku elektrozaczepów niskonapięciowych również zasila te elektrozaczepy, czyli zasilamy samo, sam monitor, a on rozprowadza zasilanie i na stacje zewnętrzne, czyli te stacje bramowe, które mamy tutaj, oraz na elektrozaczepy. Jeśli chodzi o same zasilanie, możemy albo wykorzystać zasilacze gniazdkowe, które są w zestawie, albo po prostu zakupić sobie zasilacz na szynę D I N.
Na co warto też zwrócić uwagę, to to, że w systemie dwu- i czterożyłowym monitory są wymagane, więc tutaj nie ma opcji niestety, żeby użyć samej stacji, monitor zawsze w zestawie jest potrzebny.
Teraz kolejnym tutaj tematem wrzucimy tutaj sobie stacje zewnętrzne, czyli te elementy, które montujemy przy furtce.
Jeżeli chodzi o wybór stacji zewnętrznych, jest ich naprawdę sporo. Są też nowości. Jest kilka nowości, które właśnie pojawiły się pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Są to na przykład te stacje, czy też ta nowa skrzynka w bardzo fajnym, ciemnym, takim grafitowym, szarym kolorze.
Dokładnie. Część stacji jakby tutaj już mieliśmy, są one jakby tutaj na bieżąco odświeżane przez producenta, bardzo pilnie oni Was słuchają, Waszych tutaj spraw, które im zgłaszacie, więc są one ulepszane i na bieżąco aktualizowane. Poza tym mamy tutaj stacje różne do wyboru, czy to wielkościowo, czy wyglądowo. Mamy stacje i podtynkowe, które wmurujemy w murek lub w jakieś słupki, oraz takie stacje natynkowe, czyli standardowe, które montujemy na jakiś element, czy to na ścianę, słupek, czy gdziekolwiek chcecie zamontować.
Jak sami też widzicie, mamy bardzo różne stacje. Mamy stacje z klawiaturą, bez klawiatury, z czytnikiem, czy mamy też stacje, które mają to i to, oraz mamy też stacje jedno- i dwulokatorskie, więc wybór, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, jest spory. Jeżeli chodzi o klawiaturę, no to tutaj jest to fajny akcent, jeżeli chodzi o takie szybkie, łatwe wejście, nie musimy nic przy sobie mieć, wpisujemy kodzik, wchodzimy, więc tutaj naprawdę warto o tym tutaj pomyśleć, zakładając wideodomofon.
Poza tym, jeśli chodzi o takie standardowe breloki oraz yy, szyfrator, mamy również jedną stację bramową na odcisk palca. Jest to jeden taki jeden model. Yy, oprócz tego odcisku palca w tej stacji mamy również breloczki, więc yy, jak nie odcisk palca, tutaj możemy dać komuś brelok i też za pomocą tej stacji bez problemu można otworzyć sobie furtkę.
Tutaj mamy różny miks stacji, mamy stacje dwu- i czterożyłowe, więc tutaj one ze względu na swoją serię mogą się troszkę różnić, jeżeli chodzi o wygląd i oczywiście różnią się, jeżeli chodzi o sposób łączenia systemów między sobą. O tym oczywiście też już wspomniałem wcześniej i też powiemy później. Jeżeli chodzi o stację podtynkową, którą tutaj kolega też wcześniej spo-, wspomniał, możemy je też przerobić, mówimy o tych dwóch stacjach przykładowo, możemy je też przerobić na stacje natynkowe, dokupując odpowiednią ramkę, którą tutaj ma w ofercie producent. Mamy też stację uniwersalną, jest to stacja, w tym przypadku ten model, który pozwala nam zamontowanie tej stacji albo natynkowo, albo podtynkowo, wybieramy w chwili montażu.
Producent również wypuścił serię produktów wielolokatorskich. Mamy tutaj możliwość podłączenia do czterech lokatorów, czyli mamy stację zewnętrzną z czterema przyciskami oraz możliwością otwierania za pomocą breloków. Jest to fajny element, który montujemy do jakichś segmentowych, wielolokatorskich, tutaj do czterech sztuk budynków i fajnie to działa.
Warto też wspomnieć, że w ofercie pięć Tech mamy szeroki wybór skrzynek na listy. To jest ta skrzynka, ta nowość, która się pojawiła teraz. Jest też ta skrzynka w wersji takiego szczotkowanego aluminium, stali szczotkowanej.
Natomiast do wyboru mamy też jeszcze wersję z innym tyłem, czyli z takim właśnie bardziej rozciągniętym czy bardziej prostym. Wszystko zależy od tego, jaką głębokość słupka macie i wtedy dobieracie odpowiednią skrzynkę pod właśnie głębokość słupka, tak żeby za dużo nie wystawał ten tył albo żeby po prostu nie był za mały.
Dokładnie. To, co aktualnie teraz producent wypuścił, to właśnie e, słuchał wiele opinii na temat tego, że potrzebujecie skrzynki właśnie w ciemniejszym kolorze, dlatego też wypuścił ten model. Tutaj mamy skrzynkę z szyfratorem, tak jak tutaj widać. Na dole mamy szyfrator tutaj do otwarcia sobie furtki do bramy. E, ciemniejszy kolor na pewno się wpasuje w wiele aktualnych trendów, jeśli chodzi o kolorystykę. E, widać jakby tutaj u nas po zakupach, że produkt Wam się spodobał i, i bardzo ciepło go przyjęliście.
Warto też zaznaczyć, że część z tych stacji zewnętrznych mają, ma też szerszy kąt widzenia. Na przykład ta, ta, czy ta stacja, czy też właśnie skrzynka na listy ma szerszy kąt widzenia, jeżeli chodzi o szerokość. Czyli montując nawet ją troszkę niżej niż byłoby idealnie, jesteśmy w stanie taką osobę dzwoniącą no zobaczyć, bo przy kamerach standardowych, gdzie mamy kąt sto dwadzieścia stopni w szerokości, zaznaczam, no tutaj zamontowana nisko, no niestety powoduje to, że osoba jest ucinana.
Właśnie mamy tutaj jeden taki model, jest to model osiem dwa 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 osiem, który właśnie producent wskazuje nawet, że możemy ją montować na wysokości około metr trzydzieści, czyli jest to dość nawet nisko, jeśli chodzi o stacje zewnętrzne, więc myślę, jest to taki też uniwersalny model, który możecie zastosować nawet w przypadku niskich słupków.
Chciałem też zaznaczyć, że tutaj ten miks stacji zewnętrznych, który mamy wystawiony, jest to miks stacji zewnętrznych ze systemu dwu- i czterożyłowego. One mogą się różnić ze względu na, na system, jeżeli chodzi o wygląd stacji. Mogą być troszkę inaczej też, jeżeli chodzi o rozmiar, porównując na przykład między sobą te serie. I też trzeba mieć na uwadze to, że montaż dwu- i czterosystemowego, dwu- i czterożyłowego systemu jest całkowicie inny.
Teraz temat stacji zewnętrznych mamy już zakończony, przejdziemy do tych elementów właśnie montażowych, tak jak teraz na końcu powiedzieliśmy, czyli na przykład zasilanie, jakieś przyciski wyjścia, które oczywiście możecie do tego systemu dołączyć.
Ciekawym elementem, jeżeli chodzi o system dwużyłowy, jest tak zwany dystrybutor, który jest w ofercie pięć T A. Jest to urządzenie, które nam pozwala na podłączenie do sześciu elementów. Możemy na przykład podłączyć jeden monitor, dwie stacje, możemy to sobie miksować i wtedy to wszystko podpinamy do tego dystrybutora. Oczywiście dystrybutor musimy odpowiednim zasilaczem podłączyć do prądu i wtedy taki dystrybutor nam daje komunikację oraz zasilanie na urządzenia, które są tutaj podpięte.
Jeśli chodzi o takie inne możliwości zasilania tego systemu, tak jak zawsze widzicie w zestawach, producent daje nam dwa zasilacze, takie stricte gniazdkowe po dwieście trzydzieści, które zasilają te urządzenia, jeśli chodzi o monitory i stacje zewnętrzne. Wtedy każde urządzenie podpinamy tutaj do tego zasilania, wtyczkę wpinamy sobie z tyłu tutaj w odpowiednie porty, które znajdują się z tyłu urządzenia i mamy urządzenie zasilone. Jeśli chodzi o inną możliwość zasilenia, mamy możliwość zakupu zasilacza na szynę D I N.
Montujemy go sobie gdzieś na ścianie lub właśnie na szynie D I N. Zasilamy dwieście trzydzieści i od niego rozprowadzamy zasilanie albo na stację zewnętrzną i na monitor, jeśli chodzi o systemy czterożyłowe, albo na sam monitor, jeśli chodzi o systemy dwużyłowe. Jedna bardzo ważna kwestia w przypadku tych zasilaczy na szynę D I N. W systemach czterożyłowych wykorzystujemy zasilacze na szynę D I N dwunastowoltowe, a w przypadku systemów dwużyłowych dajemy zasilacz na szynę D I N dwudziestoczterowoltowe. Jest to bardzo ważne, inaczej te wasze systemy nie zadziałają, więc to jest to ważne. Jeśli chodzi jeszcze tutaj o zasilanie, warto wspomnieć, że systemy dwużyłowe możemy podłączyć nawet na odległość do trzystu metrów. Oczywiście ważny jest przekrój tego kabla, bo musi być on odpowiednio gruby. Dobry kabel, który gdzieś tam nie pęknie Wam gdzieś po drodze, o grubym przekroju i nawet do tych trzystu metrach sprawdzane przez producenta będzie Wam to działało.
Oprócz przekroju, o którym wspomniał kolega, jest też istotny zasilacz. Nie możemy tutaj użyć byle jakiego najsłabszego, tu też im dalej, tym zasilacz musi być pewniejszy, mocniejszy. Oczywiście taki zasilacz bez problemu możemy dobrać. trzysta metrów dla wideodomofonu naprawdę to jest wow. Mało który wideodomofon jest w stanie na taką odległość puścić sygnał. No, to jest naprawdę, to jest naprawdę coś fajnego.
To jest oczywiście w przypadku systemach dwużyłowych, bo w przypadku, systemach cztery, w przypadku systemów czterożyłowych jest to kr-, znacznie krótsza odległość. Na takiej standardowej skrętce mamy tutaj odległość do około trzydziestu metrów. Możemy to oczywiście zwiększyć do około stu metrów, ale ten przekrój kabla musi być większy.
I do systemu czterożyłowego, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, trzeba mieć na uwadze to, że i zasilamy osobno monitor, i osobno zasilamy stację zewnętrzną. Do jednego i do drugiego systemu możemy podpiąć tak zwane przyciski wyjścia, czyli przyciski, jeżeli chcielibyście wyjść od środka, od swojej posesji. Możemy tam wybrać przeróżnych firm, czy podtynkowe, czy natynkowe. Tu mamy takie przykładowe e, od Widosa, które mamy też w naszej ofercie. Są to przyciski natynkowe i one bez problemu współpracują i z cztero- i dwużyłowym systemem.
Jeśli chodzi o takie dodatki, mamy również możliwość podłączenia do dwóch kamer. W przypadku systemu czterożyłowego mamy tutaj dwie kamery analogowe dwumegapikselowe, a w przypadku systemu dwużyłowego mamy tutaj dwie kamery I P też dwumegapikselowe. My polecamy Hikvision i Dahua, mamy je sprawdzone, działa to bez problemu, więc takie też Wam zawsze sugerujemy.
Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? System pięć T w ofercie ma oczywiście aplikację mobilną, co nie jest standardem nawet w dzisiejszych czasach, bo mamy cały czas na rynku zestawy, które tej aplikacji nie mają. Co nam daje aplikacja mobilna? Daje nam to, że jeżeli wszystko ze sobą sparujemy, to z dowolnego miejsca na świecie możemy rozmawiać z osobą dzwoniącą. Na przykład przyjeżdża kurier, dzwoni, my będąc w górach możemy odebrać, porozmawiać i taką osobę też wpuścić.
Jest to aplikacja Tuya, ogólnoświatowa aplikacja, również w języku polskim, jest oczywiście darmowa.
Pod nią też możecie podpiąć sobie inne urządzenia, jak jakieś kamerki, sterowanie ogrzewaniem lub jakieś kontaktrony, więc wszystko możecie mieć w tej jednej aplikacji i tym zarządzać, więc jest to dość prosta i uniwersalna aplikacja. To teraz opowiemy, jakby zakończając już tutaj temat zasilania i takich dodatków, jeśli chodzi o elementy do tego systemu. Mamy tutaj naszego rodzynka w naszej firmie, czyli jedyny domofon, który mamy u nas w ofercie, lecz jest to domofon, który bardzo chętnie, bardzo mocno polubiliście, bardzo chętnie kupujecie i jesteście z niego zadowoleni.
Jest to bardzo fajny i przede wszystkim prosty domofon, jeżeli chodzi o montaż, bo jest to system dwużyłowy, więc tutaj nawet na starszych instalacjach, które macie kilku, kilkunastoletnie, jesteście w stanie taki domofon zainstalować.
W przypadku tego domofonu mamy tutaj prosty panel wewnętrzny. Tak jak tutaj kolega wspominał, jest to system dwużyłowy. Prosty przycisk tutaj do odbierania, mamy tutaj możliwość ściszenia i zgłośnienia sobie tutaj dźwięku. Otwieranie furtki i bramy, bardzo prosty i czytelny monitor, tak to można go nazwać. Nawet do osób starszych bez problemu się nada, bo ciężko się tutaj pomylić, jeśli chodzi o otwarcie jakiegoś przycisku i odebranie rozmowy, więc jest to idealny system dla każdego.
Tak jak w przypadku wideodomofonów, o czym chyba nie wspomnieliśmy, każdy z tutaj z wideodomofonów, czy to serii dwu- czy czterożyłowych, tych zestawów, ma dwa przekaźniki, więc możemy bez problemu podłączyć bramę i furtkę i bramę i furtkę otwierać też z poziomu aplikacji. Tak samo ten domofon też możemy podłączyć bramę i furtkę. Co do stacji zewnętrznej tego domofonu, jest to bardzo podobna stacja jak tutaj przy tym wideodomofonie. No oczywiście nie mamy kamerki, ale mamy klawiaturę, mamy kartę, czy brelok, możemy to wszystko zbliżyć. Bardzo fajny, prosty montaż. Mam dodatkowo też taki daszek, który to po prostu wszystko montujemy, więc bardzo fajny, estetyczny, no i przede wszystkim, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo prosty montaż tego domofonu.
Jest to prosty i tani system, który się sprawdzi zwłaszcza wtedy, gdy mamy bardzo mało, okablo- bardzo mało okablowania lub jest to jakieś stare okablowanie, gdzie nie wszystkie żyły Wam działają. Tu w przypadku systemu dwużyłowego wystarczą Wam dwie żyły i ten system macie już działający u siebie.
Niestety w systemie domofonowym nie skorzystamy z aplikacji Tuya. Tutaj wszystko musi odbywać się fizycznie, więc otwieranie tylko z poziomu, tutaj tak nazwę to, monitorka w domu.
Pokrótce Wam przedstawiliśmy tutaj wszystko, co warto zakupić z firmy five tech na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Krótko podsumowując, mamy tutaj z nowości mniejsze ramki w monitorach, lustrzane monitory osiem oraz dziesięć cali, skrzynkę na listy oczywiście w grafitowym kolorze oraz domofon.
Więc jak widzicie, oferta się z roku na rok powiększa. Nie mówimy temu oczywiście koniec, bo kto wie, może jeszcze na, kto wie, może jeszcze w tym roku coś do nas dojdzie, więc odwiedzajcie naszą stronę. Co chwilę aktualizujemy. Jeżeli coś pojawi się nowego, oczywiście to szybko dodajemy. Więc jeżeli mielibyście też jakieś pytania co do instalacji, montażu, doboru, który system byłby lepszy dla Was, kontaktujcie się, chętnie odpowiemy na każde pytanie.
Tymczasem to wszystko, jeśli chodzi o ten film. Zapraszamy na kolejne. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!